Do gwiazdki jeszcze wprawdzie daleko, ale jeden fajny prezent już legionowianie dostali. Prezent kulturalny pod postacią koncertu Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. W miniony czwartek ta znana na całym świecie folklorystyczna wizytówka polskiej tradycji rozgościła się w I E Capital Arenie.
Przyjechaliśmy z naszym flagowym koncertem Kalejdoskop Barw Polski, który jest złożony ze suit tanecznych, muzycznych, wokalnych, pokazujących folklor, kulturę narodową polską w jej takich regionalnych odmianach z całej Polski. To jest taki nasz no, popisowy koncert, w którym te nasze suity są co jakiś czas wymieniane na inne, ponieważ Mazowsze ma opracowanych czterdzieści dwa regiony Polski. No i zawsze spotyka się on z bardzo entuzjastycznym przyjęciem. Myślę, że tutaj w Legionowie też tak będzie.
Organizatorzy z miejskiego ratusza nie mieli co do tego najmniejszych wątpliwości. Tempo znikania darmowych wejściówek mówiło samo za siebie.
Pierwsza pula pięciuset sztuk rozeszła się w dwadzieścia minut. Stąd też pojawiła się decyzja na, na przeprowadzenie imprezy masowej. Dlatego nasi mieszkańcy mogą tak licznie dzisiaj uczestniczyć w tym występie.
Finalnie w czwartkowym wydarzeniu wzięło udział dwa tysiące osób. Nie byłoby ono zapewne możliwe, gdyby nie dobre relacje mazowieckich samorządowców. Jeszcze raz potwierdziło się, że również w sferze kultury warto mówić, czy tak jak w tym przypadku śpiewać jednym głosem.
Dzisiejszy koncert zespołu Mazowsze jest wynikiem dobrej współpracy i ścisłej współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego. To, że może dzisiaj wystąpić u nas ten fantastyczny zespół, tak naprawdę o klasie międzynarodowej, jest niezwykłym prezentem dla naszego miasta.
O finansowym charakterze tego podarunku poinformował publiczność sam prezydent Legionowa, który wraz z szefem Rady Miasta pofatygował się na scenę, aby wszystkich powitać.
Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować e, samorządowi województwa mazowieckiego bo i uspokoić Państwa, nie z waszych podatków dzisiaj e, opłacany jest ten e, występ, tylko płaci samorząd województwa mazowieckiego, pan marszałek Adam Struzik. No i za takim e, mocną podpowiedzią naszej radnej, pani Ani Wrzesińskiej. Serdecznie im za to dziękujemy.
Barwny, rozśpiewany i roztańczony występ Mazowsza od pierwszej chwili zrobił na widzach ogromne wrażenie. Świadczyły o tym choćby, jak to podczas wokalno-tanecznego show, raz po raz rozbrzmiewające gromkie brawa. Zasłużone, bo istniejący od siedemdziesięciu czterech lat zespół dba o to, aby każdy bez wyjątku koncert był dla jego gości na widowni niezapomnianym przeżyciem.
Mazowsze jest zespołem, który zawsze gra w pełnym składzie i nie jest dla nas ważne, czy jesteśmy w Warszawie, w Legionowie, czy nie wiem, w Budapeszcie. Zawsze jedziemy w takim samym składzie i ten skład dzisiaj tutaj na scenie się zaprezentuje.
W chórze, balecie i orkiestrze symfonicznej Mazowsza występuje blisko stu pięćdziesięciu artystów, a nie są to przecież wszyscy architekci tego scenicznego przedsięwzięcia.
Do tego dochodzą jeszcze osoby, których nie widać na scenie, a które też pracują, czyli nasi technicy, nasze panie garderobiane, nasi kierowcy, <laughs> którzy nas tu przywieźli. Także no, przyjeżdżamy sporą grupą.
W tym przypadku ilość zawsze przechodzi jednak w jakość, o czym także legionowianie po raz kolejny mieli miłą okazję się przekonać.